Witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj będziemy testować dziwne azjatyckie gadżety. Co to będzie? Zaraz się przekonacie.
Oglądajcie.
A, ja wiem, co to jest.
<laughs> Nie ma
Dobra.
To jest ten masażer.
jak masaż głowy.
Tak, bardzo dobre.
Tak.
Kupiłabym.
Ja też mam taki w domu, polecam. <laughs>
Nie używałam tego tak. Znaczy, nie mam tego w domu, więc nie wiem, mogę ci spróbować, ty masz takie dużo włosów.
Ja też nie. Jakie to jest dziwne!
O Jezus.
Nie wiem. A, to bo to tak, widzisz.
O Boże. To jest cudowne.
Z boku nie wygląda to z boku. To by trzeba było robić w samotności bez kitu.
Nie, ale najlepiej jakby ktoś to robił, to wiesz, wtedy jeszcze...
Pamiętam, jak w TV Mango strasznie to popularyzowali i chcieli właśnie sprzedawać.
No.
Tylko wtedy chyba kosztowało to jakieś krocie.
Kupiłam to w ogóle bardzo dawno temu. Znaczy teraz to jest też dostępne u nas jakby powszechnie, jak nie ma jakiegoś większego problemu. Ja to w ogóle kupiłam kiedyś, jak byłam w Berlinie. W jakimś takim sklepie z różnymi śmiesznymi gadżetami. I stosuję to może nie jakoś mega często, ale bez kitu czasami tego używam. Jak na przykład boli mi głowa. Mam tak, że sobie tym robię, a najbardziej to lubię, jak ktoś mi tym robi.
Takie dreszcze przechodzą po plecach.
Tak jakby jakaś ręka jakiegoś potworka, taka niewidzialna, no.
<laughs> Niewidzialna ręka rynku.
O, ale to jest takie, bo te podwójne doznania tutaj są, bo tutaj jest z jednej strony i tutaj te krótsze i to jest takie, przychodzi pierwsza cudowna fala i nagle druga.
Się boję, że Tak? Pulsacyjne, nie?
I to jest...
No bo Azjaci wiedzą, mają tą akupunkturę i wiedzą co, gdzie, jak.
Oni wiedzą, oni się... Azjaci znają się na rzeczy, prawda?
No fajne, ale nie wiem, czy w ogóle miałabym na to czas, żeby tego używać, żeby...
No, to prawda.
Dobra, dzisiaj przychodzę, no to chwila dla siebie.
<laughs> No. No fajnie, fajnie. I tak przez 15 minut ciągle takiego robienia.
Przez 15 minut.
No, no, no. Bardzo, bardzo, bardzo poręczne, przydatne. Tak.
Ja ostatnio nawet jak byłam na Gubałówce na wakacjach, to właśnie takie masażery były dostępne, całe stoisko, więc jeżeli ktoś chce kupić, to zapraszamy do Zakopanego.
5 złotych!
To ja sobie kupię.
Zabieram to i idę się masować i relaksować, nie?
No, nie, to na pewno bym kupiła ten masażer. Mhm, tak.
Łatwiej kupić za 5 zł taki masażer niż znaleźć drugą osobę, <laughs> która cię pogłaszcze po głowie.
<laughs>
Wow.
<laughs> Nie mam pojęcia, co to jest.
Co? <laughs> To wygląda jak macki ośmiornicy. To wygląda jak może coś do nosa?
Już mi się tak wydaje. Do nosa.
Tak ściska nos.
O Boże.
Ale to boli, nie? <laughs> Nie, no ja bym tego nie kupiła. Kupiłabyś to?
Nie ma mowy nawet.
<laughs>
Co to ma być?
Ale to może jest taka zatyczka na nos.
No, a może to jest takie, żeby nie chrapać.
<laughs> Wiesz, taka ten... Nie chrapać?
Wiesz, co to jest? Ja wiem, co to jest.
Na zęby?
Nie, ja to oglądałam ostatnio. To jest na nos, co nie? To jest na nos. Chyba, żeby był ładniejszy nos. To się tak nakłada?
Ale w ogóle co to ma robić z nosem niby? <laughs> W sensie...
No jak? Przecież ma prostować nos, bo jak masz krzywe, jak na przykład ktoś, bójka była i wiesz, no ale dla kobiet one często się biją, więc <laughs> idealnie.
A, w ten deseń, okej. A, no tak.
Oj, no to chyba, żeby mieć węższy nos, bez operacji plastycznej.
Co to niby robi? Tak, na pewno. I co, silikonowa opaska zakładana co wieczór na pewno by mi zmniejszyła nos. Co za...
No nie wiem.
Wow, czyli to mi robi operację plastyczną nosa.
Czyli zakładamy to na 10-15 minut dziennie, tak aby uciskał chrząstkę nosa i nasza końcówka nosa będzie węższa i wypchnięta wyżej. No to teraz już w ogóle nie trzeba operacji plastycznych.
Nie tak, nie, że drugą. Nie, no tak.
Bardzo, bardzo dobry gadżet. Czuję już działanie.
W miarę naturalna metoda.
Nie zmniejsza nosa ani szerokości skrzydełek, tylko wpływa na kształt końcówki.
Czyli jednak zmniejsza i szerokość, i...
To zmniejsza czy nie zmniejsza?
Nie kupiłabym tego na pewno.
Ja też nie.
Nie wierzę, że to może działać.
I nie wydaje mi się też nawet, jeśli to działa, że to jest zdrowy sposób na zmianę kształtu swojego nosa.
Dziwne to jest. Nie wiem, czy to pomaga jakoś. Chyba nie. Kości to chyba nie wyprostuje. Za bardzo.
Ale Azjatki chyba to kupują. No nie wiem.
Ale Azjatki mają tak małe nosy, że po co im to? <laughs>
No w sumie tak, przecież one są malutkie.
Nie zmieniajmy kształtów naszych nosów.
Nie, nie, nie zmieniajmy.
Jesteśmy piękne. Nie, nie chcemy tego.
Na pewno nie w taki sposób, żaden inny.
Ta, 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 ta. Fajnie, taka marionetka, tylko w sumie nie ma oczu ani twarzy. Taka zabawka bez oczu i twarzy.
<laughs> No, ani tak.
Nie wiem, co to jest. Coś do ust. <laughs> Czy to jest powiększać do ust?
Ja widziałam, coś gwiazdy próbowały z tymi ustami, tylko nie wiem, jaki to efekt ma dać.
Pokaż.
Powiększać pojemność jamy gębowej.
Ale
<laughs>
żeby większe kęsy można było jeść.
Dokładnie.
Dla mnie to tak kształtem i ogólnie ideą przypomina taką gumową lalkę. Ale obawiam się, że nie wiem, jakie to może mieć zastosowanie.
No ja też chyba nie wiem.
A może to nie jest kobiecy gadżet?
I później malujesz... A nie jest kobiecka. O. Fu.
Japoński przyrząd do ćwiczeń mięśni ust.
Czyli to jest taki hantelek dla twoich ust.
Dobrze wyćwiczony mięsień okrężny ust jest ważny dla zdrowia i wyglądu. Szczególnie, ale mięsień okrężny ust to.
Mężczyźni tylko na to patrzą, żeby dobry mięsień ust był <laughs> wyćwiczony, co?
Okej, czyli krótko mówiąc, potem mamy jędrną twarz.
Zwalczamy bruzdę między nosem a kącikiem ust, cokolwiek to oznacza.
A ja?
Niekorzystnie.
O, super. I to musi zamknąć. <laughs>
Ej, ale w tym się nawet dał... Nie, nie da się. Nie mogę zrobić. Nie, okej.
O Boże, o panie! Wygląda to przerażająco, <laughs> powiem ci szczerze, bo widzę całe twoje dziąsła.
A czy to się zgina?
No nie wiem, a spróbuj to zgiąć. Nie.
Nie.
Teraz. <laughs> Super. No i ci. <laughs> Czekaj, włos.
Nie czuję, że ćwiczę mięśnie. I właśnie nie wiem, czy mam to włożyć jakby przed zęby, czy za zęby, ale chyba przed, no bo tak jakby na dziąsła. Nie kupiłabym tego, nie polecam tego jako ćwiczenia ust. <laughs> Wypróbowałam.
No dobra, to co? <laughs> Ja bym spróbowała w takim razie.
Znaczy...
Zabieram to i będę ćwiczyła, ale nie jak ktoś by...
Tak? Wzięłabyś to?
Tak, nie jak ktoś by widział. Ja bym się...
Nie, no nie.
Nie przyznałabym się do tego.
Stoisz przed lustrem.
A później bym miała taką nieskazitelną twarz.
Ale ciekawe, czy by to zadziałało. Nie, ja bym chciała tego spróbować.
No to i
Dzięki za oglądanie. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy wy byście wypróbowały któryś z tych gadżetów, albo czy byście go kupiły, czy któryś was zainteresował, czy kiedyś go widziałyście.
I oczywiście zapraszam na kanał WBIURU. Tam też opowiadam kilka ciekawostek o azjatyckich gadżetach. Także oglądajcie.
Pa!
Pa!